Doris Dorrie to japońska reżyserka, która jara się Japonią. Nie poznała jej jednak od tej strony, którą my zazwyczaj docieramy, czyli, no wiecie, my internetowi, czyli przez włażące wszędzie do internetu macki popkultury, jeżeli wiecie, co mam na myśli. No mam na myśli gry wideo, filmy Miyazakiego, Dragon Ball, te rzeczy. Doris Dorrie po prostu po nakręceniu swojego pierwszego filmu w 1984 roku została zaproszona na festiwal w Tokio. Tylko no nie była prawdopodobnie zbyt perfekcyjnym gościem, dlatego że zamiast trzymać się kina, po prostu wsiadła w metro i ruszyła w siną dal na jakieś przedmieścia i wioski. Uzbrojona tylko w kartonową tabliczkę z zapisanym Tokio w kanji, żeby miała jak wrócić. Więc chodziła po tych wioskach zachwycona wszechobecnym pięknem, a dzieci podobno bardzo się na nią gapiły, bo to jeszcze były czasy, kiedy nie widziało się tak dużo osób z zachodu w Japonii. To właśnie dzięki temu doświadczeniu znamy reżyserkę w Polsce, dlatego że jej najbardziej popularnym tutaj filmem jest na pewno Hanami Kwiat Wiśni z 2008 roku. W filmie smutny Niemiec wyrusza do Japonii po śmierci swojej żony, której wielkim niezrealizowanym marzeniem było zostanie tancerką teatru Buto. W Hollywood Reporter Deborah Young napisała o nim, że wykracza poza żarty o zderzeniach kultur wschodu i zachodu znane z filmu Między Słowami i przekazuje coś wartościowego i głębokiego na temat japońskiej myśli i sztuki. Przekazuję wam ten cytat, bo nie udało mi się w porę położyć rąk na kopii filmu, więc nie mogłem się jeszcze przekonać samodzielnie, czy to takie dobre. Za to mogę wam powiedzieć coś o najnowszym obrazie, w którym wraca do kraju wschodzącego słońca, znanego teraz jako kraj opadu radioaktywnego. <clears throat> Przynajmniej w części, w okolicy tej pewnej znanej elektrowni atomowej. Fukushima, moja miłość, akcję swoją osadza właśnie w tym rejonie. Doris Dorrie nie czuje się jednak na siłach, by tworzyć film wyłącznie o Japończykach. Jak sama mówi, ceni sobie to zewnętrzne spojrzenie. Dlatego nie uczyła się języka ponad to niezbędne minimum. Dlatego główną bohaterką jest Marie, pewna Niemka, która z pobudek pierwszego świata dołącza do fikcyjnej organizacji Clowns for Help. Czyli takiego lekarze bez granic, tylko zamiast lekarstw i ratowania życia niosą śmiech za pomocą magicznych sztuczek i foliowych toreb. Więc tak, to jest historia o ludziach, którzy stracili bliskich i miejsce do życia, ale nie jest przygnębiająca. Sama fabuła przebiega w sumie w dość przewidywalny sposób, ale zawsze ma w sobie jakiś świeży smak. Bo film wydaje się być bardzo japoński, łącznie z tym takim właśnie japońskim rodzajem duchowości opartym o wierzenia ludowe. Tylko dorzucacie tam teraz ten obcy element. Młodą dziewczynę, która nawet animców nie oglądała, w ogóle nie wie nic. Starsza Japonka Satomi, której Niemka pomaga doprowadzić do porządku zrujnowane domostwo, szczęśliwie nie jest tym jakaś ofiarą, nie jest nieporadna, zamiast tego strofuje na każdym kroku. Nie wypada to jednak tylko fajnie humorystycznie, ale jest w tym też próba przywrócenia jakiegoś ułamku tamtej rzeczywistości, która już nie istnieje. Na pewno najbardziej zapamiętałem scenę, w której Satomi uczy Marii rytuału picia herbaty, o którym mówi, że ma na celu wyciszyć nas i znaleźć jakby spokój domowego ogniska. Rzecz w tym, że w dom nie ma ścian kilku Więc cały czas po wnętrzu hula wiatr, przypominający widzowi, w jakiej przestrzeni się znajdujemy. Więc Fukushima, moja miłość to jest film, który mogę polecić zarówno osobom, które jarają się Japonią, jak i po prostu szukającym lekkiego dramatu z paroma zabawnymi elementami. Nie ma w tym żadnej szydery, nie ma eksploatacji, więc ten cytat z Hollywood Reporter Deborah Young pasuje tutaj także jako opis tego filmu Doris Dorrie. Do kin w tym tygodniu poza Fukushimą wchodzi Skazana o kobiecie, która przyznaje się do zabójstwa popełnionego przez jej męża. Poza tym thriller młodzieżowy Boy 7, który zbiera bardzo przeciętne recenzje. W dużych kinach po 12 latach odkopano także horror The Ring jako The Rings, to już trzecia część. Największe produkcje tego tygodnia to nominowana do Oscarów Jackie z Natalie Portman oraz Mac Imperium z Michaelem Keatonem. Mówił Jakub Dębski, Kraków Nowa Huta.